Dobra, siemanko, tam coś się nie nagrało, więc wracamy do pytania Paka. Nie uważam, to znaczy nie poznałem jeszcze innego sposobu. Być może są jakieś inne zajawki, w których bym się bardziej spełniał, ale po prostu ani mnie nie zachęciły, żebym spróbował i się jakoś wciągnął w nie, więc no pozostaje tylko ten C-walk, nie? Czy nie męczą Cię schematyczność i naleciałości subkulturowe, które pojawiają się u C-walkerów i czy nie sądzisz, że pochłaniają one często więcej uwagi osób tańczących niż C-walk sam w sobie? No owszem, zgadzam się z tym, aczkolwiek nie męczy mnie to tak, gdyż no, na co dzień nie przebywam w otoczeniu tych osób, z ludźmi w sumie spotykam się tylko na meetingach i tak naprawdę jeżeli jakieś zachowanie mnie tam drażni, denerwuje czy nie odpowiada mi, to raczej nie utrzymuję z takimi osobami kontaktu i po prostu raz na jakiś czas takie spotkania no nie robią na mnie wrażenia, nie przeszkadzają mi po prostu, gdyby tak miała się zachowywać osoba, z którą spędzę, nie wiem, resztę swojego życia, to owszem, pewnie bym zdanie zmienił, no ale aż tak bardzo mi to nie przeszkadza. No i uważam, że to jest zadanie, prawda, no UW, żeby pokazywać, nie wiem, odpowiednie zachowanie, podejście i tak dalej i jakoś to zmieniać, prawda, bo rzeczywiście zamiast skupiać się na treningach, to ludzie się skupiają na różnych innych bzdurach i to jest prawda. <clears throat> No oraz pytanie od Mixona. Co sądzisz o tańczeniu C-walka za granicą do utworów R&B i różnych takich biberów? Czy uważasz, że w Polsce możliwe jest też pojawienie się takiego czegoś i jak byś na to zareagował? No, normalnie bym na to zareagował, tak? Bo liczy się to, jak ktoś wykorzysta daną piosenkę i w sumie to mało mnie to obchodzi, do czego on tańczy. Ważne, żeby pojechał zarąbiście technicznie i wykorzystał na maksa nutę i tyle, no. Nie mam nic przeciwko nagrywaniu do Bieberów, czy jakichś tam Miley Cyrus, czy jakichś innych tam nut. Jesteś za rozprzestrzenianiem C-walka wśród Polaków, tak żeby każdy, kogo zapytasz, wiedział, co to za taniec? No tak, jak najbardziej tak. No dlaczego nie? No, jeżeli jednocześnie z tym mają przyjść nowe osoby, które będą to ciągnąć dalej i będą to podnosić poziom coraz wyżej, no to jak najbardziej tak, no. Dlaczego nie? No, a na trzecie pytanie odpowiedziałem już chyba ostatnio, więc sobie zobaczycie w tamtej wersji, nie?